Z okazji Black Week nie mogło u nas zabraknąć promocji związanych ze smartfonami, dlatego mam tu dzisiaj na blacie trzy telefony, mianowicie Redmi A1, Redmi Note 11S i Redmi 9C w wersji NFC. Wykonamy sobie dzisiaj testy aparatu, wideo, mikrofonów, porównamy sobie wyświetlacze. Jednak trzeba sobie powiedzieć, że jest to test wykonywany tylko na potrzeby Black Week, bo najmocniejszym telefonem z zestawu jest Redmi Note 11S. Zaczniemy sobie od telefonu Redmi A1. To jest taki telefon, który nie zapomniał, że telefonem jest. Ma on podstawowe funkcje, będzie on dla tych mniej wymagających użytkowników, którzy chcieliby wysłać SMS-a, zadzwonić do kogoś, chcą długo trzymającą baterię, sprawdzić maila lub sprawdzić coś na Facebooku. Pamiętajcie, że pełną recenzję do tego filmu znajdziecie tutaj na górze w kafelku, a ja pokrótce zaraz go odpakuję i powiem Wam, co tu mamy. Redmi A1 mam już rozpakowany i skonfigurowany. Pierwsza rzecz, jaka rzuciła mi się w oczy, to ta taka imitacja skóry na pleckach telefonu. Po pierwsze, ładnie to wygląda, jest to coś innego niż w innych telefonach możemy zaobserwować, a po drugie naprawdę pewnie się go trzyma. Szklane plecki mają to do tego, że są śliskie, tutaj jest ten chwyt naprawdę pewny. Dodatkowo bardzo ładny wyświetlacz z małym noczem na górze. Jest to wyświetlacz LCD TFT o przekątnej 6,52 cala i odświeżaniu ekranu na poziomie 60 Hz. Dodatkowo mamy przednią kamerę 2 megapiksele i tylnie dwie kamery, które w sumie dają nam 8 megapikseli. Dodatkowo telefon ładujemy portem micro USB. Mamy tutaj też jacka, co moim zdaniem jest super plusem dla fanów słuchawek przewodowych, a dodatkowo całości dopełnia bateria o 5000 mAh, co przekłada się na długą pracę urządzenia. Pora na Redmi 11S. Jest to zdecydowanie najsilniejszy telefon w naszym zestawieniu. Pełny materiał o tym telefonie możecie znaleźć tutaj w kafelku, się pojawi nad moją głową. No a ja mam przed sobą telefon, który oprócz tego, że jest telefonem, to ma jeszcze właśnie te wszystkie fajerwerki, o których sobie zaraz opowiemy. Redmi Note 11S mam już skonfigurowany. Mogę go odblokować za pomocą odcisku palca, bądź też za pomocą kamerki przedniej, czyli skanu mojej twarzy. Odblokowuję go sobie i od razu pokazuje mi się piękny AMOLEDowy dot display wyświetlacz o przekątnej 6,43 cala. Mamy tutaj 90 Hz odświeżania, także wielka płynność idzie z bawienia się dotykiem w tym telefonie. Dodatkowo no, piękne wykończenie, taki gradient brokatowy w różnych kolorach. Tutaj mamy akurat ciemny niebieski. Mamy tutaj 5000 mAh, dodatkowo przednia kamera schowana w takim małym noczu o mocy 12 megapikseli i tylnia wyspa z 5 aparatami, a moc tego głównego aparatu to 108 megapikseli.
Ostatnim telefonem w naszym Black Weekowym zestawieniu jest Redmi 9C w wersji NFC. Jest to taki kompromis pomiędzy Redmi A1 a Redmi Note 11S, ponieważ ten właśnie telefon będzie posiadał te wszystkie podstawowe funkcje, jakie posiada Redmi A1, a dodatkowo zostały tutaj dołożone takie funkcje ułatwiające użytkowanie telefonu, jak na przykład płatność zbliżeniowa, jak odblokowywanie telefonu odciskiem palca, bądź też skanem naszej twarzy.
A few inches later.
Telefon już nam się skonfigurował, mogę sobie już tutaj płynnie przechodzić pomiędzy aplikacjami. No i od razu właśnie ta płynność ekranu mi się rzuca w oczy. Mamy tutaj również 60 Hz, jest tutaj matryca IPS o przekątnej 6,53 cala. Dodatkowo na górze mamy mały notch, podobnie jak w A1 schowany. Jest tutaj kamera 5 megapikseli, z tyłu mamy wyspę z trzema kamerami i tylnia kamera, która posiada 13 megapikseli. Na górze jest również gniazdo jack na standardowe słuchawki. Na dole mamy gniazdo micro USB do ładowania. Bateria jest tutaj 5000 mAh. No i całość tego spakowana w taki designerski styl. Zrobimy sobie teraz szybki blind test. Za pomocą tych trzech telefonów wykonamy te same zdjęcia w tych samych warunkach. Pokażemy je Wam, to Wy będziecie mogli najpierw ocenić, który wynik Wam się najbardziej podoba, a dopiero pod koniec tego testu zdradzimy, który telefon zrobił to zdjęcie. Zrobimy sobie teraz test wyświetlacza i mocy głośników, a także ich jakości. Telefon jest na najwyższej głośności, na najwyższej jasności, na tym samym filmie. Mamy tutaj dzisiaj nawilżacz powietrza ultradźwiękowy od Xiaomi, a konkretnie Xiaomi Smart Humidifier 2. Mamy tutaj dzisiaj nawilżacz powietrza ultradźwiękowy od Xiaomi, a konkretnie Xiaomi Smart Humidifier 2. No i telefon numer 3. Mamy tutaj dzisiaj nawilżacz powietrza ultradźwiękowy od Xiaomi, a konkretnie Xiaomi Smart Humidifier 2.
Mamy nadzieję, że przy okazji Black Week któraś z naszych telefonowych propozycji przypadła Wam do gustu i zafundujecie sobie taki smartfon w promocyjnej cenie. Te telefony, jak również wiele innych sprzętów z okazji Black Week możecie znaleźć w promocyjnych cenach zarówno na naszej stronie techwish.pl, jak i w naszych sklepach stacjonarnych. Także wpadajcie po Black Weekowe promocje. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, zostawcie po sobie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być poinformowanym o następnym odcinku. Pamiętajcie, że mamy Instagrama i TikToka, gdzie wrzucamy bardzo ciekawe materiały, dlatego warto nas tam też odwiedzać. Mamy również grupę Łowcy TechWish, gdzie z okazji Black Week na pewno wjadą jakieś syte promocje. No i co, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że pomogliśmy. Cześć.